Cześć kochani, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj jest filmik. Jest filmik, wiem, że ostatnią środę nie było tego filmu, ale no niestety życie domowe mnie zdominowało w zupełności. Słuchajcie, zaczął się też sezon na różne owoce, warzywa i w związku z tym, no niestety robienie przetworów, które zresztą bardzo lubię robić, niestety zabrały mi ten czas, który mogłam poświęcić dla Was, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Oczywiście będę się starała, żeby te filmy pojawiały się tak jak dotychczas. Natomiast za tą przerwę środową Was przepraszam. I tak, przychodzę dzisiaj do Was z jedną książką, chociaż mam z tyłu głowy, że mamy dzisiaj już praktycznie końcóweczkę miesiąca, dobiegamy do końca lipca, więc na dniach zapewne pojawi się podsumowanie czytelnicze książek, które przeczytałam w lipcu. I powiem Wam szczerze, że tych książek jest troszeczkę. Jakoś ten miesiąc był bardzo produktywny, jeżeli chodzi o książki. I pomimo tego, że tego czasu faktycznie nie było za wiele, to jakoś tak fajnie udało mi się przeczytać nawet sporo tych pozycji, o których zresztą będę Wam mówiła w kolejnym filmie, nie teraz. Ale słuchajcie, dzisiaj ten film poświęcony jest jednej książce, którą otrzymałam od autorki Anieli Czerwińskiej w ramach zrecenzowania i ocenienia jej oraz no, siłą rzeczy też opowiedzenia o niej tutaj na kanale. I słuchajcie, to jest ta książka. Ja chciałam ten film nagrać na bieżąco, dlatego też przychodzę dzisiaj do Was z nią, dlatego właśnie, że dopiero dzisiaj skończyłam ją czytać. I tak, objętościowo ta książka ma około 330 stron i okładka jest piękna. Tak, rzekłabym, że tylko okładka. Bardzo jest mi to niezręcznie mówić i ja, słuchajcie, nie jestem z osób, którzy krytykują i hejtują książki albo po prostu są bardzo takie niemiłe w ocenianiu, ale słuchajcie, no niestety trafiła się taka właśnie książka, którą nie mogę ocenić dobrze. I ja wiem, że oczywiście kwestia książek jest odczuciem subiektywnym. Zależy, komuś się ta książka jak najbardziej może spodobać, natomiast mi na tym etapie, w którym ja jestem teraz, jestem dojrzałym czytelnikiem, który oczekuje od książek nieco więcej. No i ta książka niestety, niestety, Anielko, ale nie spełniła moich oczekiwań czytelniczych.
Jest mi bardzo przykro to mówić, w ogóle ta recenzja jest dla mnie trudna, bo ja nie lubię krytykować, nie lubię, jeżeli coś mi się nie podoba, jeżeli do czegoś nie jestem przekonana, no ale niestety muszę to powiedzieć, dlatego że nie wyobrażam sobie braku szczerości u mnie na kanale i dlatego też no, muszę powiedzieć te kilka gorzkich słów. Mam nadzieję, że nikogo nie urażę, jeżeli wyrażę swoje zdanie, no ale no muszę to zrobić. Przepraszam, ale muszę. I może od początku. Zacznijmy od fabuły. Fabułą jest tutaj historia Oli, która wyjeżdżając do miasta spotyka, natrafia na Marcela. Oczywiście dzieje się to przypadkiem, gdzieś tam jakieś potknięcie na desce Marcela, no i konfrontacja z Olą, która została ofiarą tego tak zwanego przypadku potrącenia przez tą deskorolkę. No i co? No i tutaj tak naprawdę zaczyna się cała historia. Historia Oli w dużej mierze, historia Marcela. Ci dwoje przewijają się na kartkach tej książki niemalże cały czas. I ja, słuchajcie, od pierwszych stron już wiedziałam, że to nie będzie moja książka, ale dlatego, że ja z zasady nie oceniam książki po kilku przeczytanych stronach, dlatego, że wiem, że te początki mogą być naprawdę trudne, zdecydowałam się sięgnąć po nią jeszcze kolejny i kolejny raz. I chociaż ta fabuła zupełnie mnie nie kupiła. A już Wam mówię dlaczego. Ja podejrzewam, że to by była naprawdę dobra książka. To mogła być dobra książka. Tylko właśnie, co mi się po raz pierwszy na pierwszych kartach tej książki rzuciło w oczy, to to, że postacie, główni bohaterowie właściwie, którzy występują w tej książce, oni nie są dobrze przedstawieni. Na zasadzie my poznajemy Olę w momencie, kiedy ona spotyka się już z Marcelem. My o niej niewiele wiemy. My wiemy tylko tyle, że ona jedzie tam z przyjaciółką, że pochodzi z mniejszej miejscowości i tak na dobrą sprawę to jest tyle. Ja oczekiwałabym najpierw wprowadzenia jednak do życia tej bohaterki, wprowadzenia odrobiny jakiejś takiej dygresji w jej kierunku, nie wiem, czym się zajmuje, ile ma lat, jakiś, nie wiem, no życzyłabym sobie, żebym po prostu mogła o niej coś więcej powiedzieć, żebym mogła też coś więcej o niej wiedzieć. A tutaj przedstawiona jest ona w ten sposób, że po prostu dziewczyna X i mężczyzna Z. I to jest naprawdę tyle. No i słuchajcie, po tym spotkaniu, jak ruszyła ta cała machina tego uczucia, tych emocji, które moim zdaniem są nieco przesadzone, są wysłodzone, są przecukrzone, tego się po prostu nie da obiektywnie czytać. To jest po prostu mam wrażenie, taka młodzieńcza, bardzo młodzieńcza niemiłość, bo to jest za duże słowo. To jest po prostu taka fascynacja tym, że ktoś się mną zainteresował, no i jeszcze ciągłe podkreślanie, że no jednak mam kilka kilogramów więcej, więc no nie mogę się podobać. Jak to mogłam się spodobać mężczyźnie? Słuchajcie dziewczyny, pomimo swoich większych kilogramów, czy też, nie wiem, większego ciała, wy możecie się tym facetom podobać. To jest jakieś dziwne przekonanie. Dlaczego macie się czuć gorsze, bo nie jesteście w rozmiarze 36 albo 34? No chwileczkę. Różni są też mężczyźni. Niektórzy mężczyźni właśnie wolą takie kobiety. Ja nie... Na tej książce to było praktycznie kilkadziesiąt razy wspomniane właśnie o tym, że ona się czuła tak strasznie wyróżniona tym, że Marcel spojrzał w jej kierunku, no bo ona jednak jest grubsza niż standardowa dziewczyna. No chwileczkę. To ma czytać młodzież, ta młodzież ma się tym dołować, ta dziewczyna, która dorasta, ma zwracać uwagę na to, jak jej ciało wygląda i nie wiem, ma wpadać w kompleksy. Nie! No nie! Po prostu. Na 50. stronie działo się tyle, że uważałam, że to już jest koniec tej książki. A gdzie jeszcze 300 stron? No nie. No i co? Przeskok czasowy w kolejnej części książki. My na dobrą sprawę na pierwszych kartach tej książki nie wiemy, ile ta dziewczyna ma lat. I nagle pod koniec książki okazuje się, że ona ma tych lat 20. I znajomość z Marcelem przez cały czas trwania tej książki, a my nie wiemy, jaki to jest czas, okres, trwa rok. Skąd się to wzięło? Jak? Gdzie? Ja mam wrażenie, że ja czytałam kilka dni z jej życia, a nie cały rok. Kwestia wypadku, do jakiego doszło pomiędzy Marcelem a Olą, no to jest w ogóle... To by było dobrze ograne. To by było naprawdę dobrze ograne, ale brakuje szczegółów. Brakuje spoiwa, które łączy te wszystkie wydarzenia tej historii. Tego brakuje. I to się dobrze czyta. Fakt faktem, to się daje się radę to czytać, tak? To idzie wartko. Natomiast brakuje tej głębi. Te wszystkie zdarzenia po sobie następują, ale one następują w tak irracjonalny sposób, że my nagle gdzieś tam znajduje się Ola i w pewnym momencie ona zasypia, budzi się i już jest wszystko okej, jest świetnie i w ogóle nie ma problemu. W ogóle mam problem z tą bohaterką też tego rodzaju, że ona zasypia w różnych miejscach, w dziwnych okolicznościach, po czym budzi się i oświadcza, że tak naprawdę problemu nie ma. No bo przecież nic się nie stało. I ona zasnęła i ona wstała z tego snu i już wszystko się ułożyło i nic się nie stało i życie toczy się dalej. No nie, w normalnym życiu tak to nie funkcjonuje. Jeżeli człowiek zmierza się z jakimś problemem, to ten problem nawet po śnie na następny dzień on dalej jest i trzeba niestety stawić mu czoła. Tutaj jakimś magicznym sposobem jest ten sen, że on nagle rozgania wszystkie troski i w ogóle zmartwienia i działa w jakiś sposób uzdrawiająco. Może na bohaterkę tak, może tego snu jej trzeba, ale czy to działa w normalnym życiu normalnych ludzi? Nie.
Absolutnie. I jest tutaj też kwestia tego, czego ja w tej książce bardzo nie polubiłam już od pierwszych stron. To jest to, że super, świetnie, że mamy perspektywy poszczególnych bohaterów. Najpierw Oli, później Marcela i później dochodzi do nas Mike. To jest fajne, że możemy z każdej perspektywy zobaczyć, co dana osoba sobie myśli, jak pojawia się jakaś tam sytuacja. Natomiast co mi przeszkadza w opisach poszczególnych osób, to jest to, moi drodzy, że te wątki się powtarzają. Na zasadzie spokojnie, dasz sobie radę, pomyślałem, że tak mogło być, tak mówi sobie Marcel i Ola w następnym rozdziale. Pomyślałem sobie spokojnie, tak właśnie musi być. Na zasadzie my czytamy ten tekst dwa razy. To jest zupełnie zbędne. Dobrze, niech Ola sobie odbiera ten sposób, ale na swój sposób. Nie przepisywać toćka w toćkę, zdanie po zdaniu, zmieniając jedynie jakieś tam, powiedzmy, przecinki albo spójniki, albo coś, co łączy. W taki sposób, bo my czytamy tą książkę po raz drugi, czytamy tą samą wypowiedź, tylko tworzy ją inny bohater, bez sensu. Druga rzecz, wyrazy. No chłopacy, chłopacy, naprawdę tak się teraz mówi. Wiem, może jestem niewspółczesna, bo jednak nie nadążam za trendami młodzieży, ale wydaje mi się, że słowo chłopacy w książce, która prezentuje pierwszy tom serii, która nie wiem ile będzie miała tomów, nie wróży jej dobrze. Wydaje mi się, że po prostu nie wiem, czy to było zredagowane, czy nie, czy w jakiś sposób to było poprawione. No wydaje mi się, że w niektórych kwestiach mam wątpliwości, czy to było zrobione. Bo jednak jakby nie było, oczekiwałam od tej książki, no tak jak mówię, o wiele więcej. Nad tą książką patronem medialnym jest 5 osób. Naprawdę tym osobom podobała się ta książka? Zadaję sobie to pytanie. Jest w niej bardzo dużo niedociągnięć stylistycznych. Sam styl autorki jest dostępny. No ale nie wydaje mi się, że dla czytelników, którzy czytają, o tak, bo ludzie, którzy czytają książki, oczekują jednak jakiejś głębi, jakiegoś morału, może nie wiem, jakichś przemyśleń, ale na zasadzie przemyśleń, które są naprawdę w jakiś sposób konstruktywne, a nie takie, wiecie, no po prostu przemyślenie, kocham go i to jedyne, co tak naprawdę wiem.
No nie. I bardzo mi przykro, ja naprawdę nie bawię się mówiąc takie rzeczy, dlatego że no, wolałabym mówić o niej w zupełnie innym kontekście, w zupełnie innych słowach ją opisywać, dlatego że ta książka miała naprawdę, wydawałoby mi się, zanim po nią sięgnęłam, że ona jest pięknie wydana, odpowiedniej grubości jak na serię. Miałam wrażenie, że po prostu będzie fajnie przez nią płynąć, bo tutaj te rozdziały były takie, wiecie, takie osobliwe, ozdobione, rozkładówka była bardzo przyjemna, tutaj mamy zapowiedź nawet kolejnego tomu. No słuchajcie, ja w obecnym stanie rzeczy nie wiem, czy chcę czytać drugi tom, bo tak jak mówię, no nie, no nie, no nie. Coś tej książce ewidentnie brakuje, historia mogła być jak najbardziej spoko. Mogła być fajna, mogła naprawdę wiele rzeczy wynieść, bo tak faktycznie, no jednak tak samo ten aspekt tych kompleksów Oli, to jak najbardziej mogło być super wyjaśnione, bo ten motyw w książkach też jest bardzo powszedni. I to mogło być naprawdę super wyjaśnione dla kobiety, dla dziewczyny, która staje się kobietą, jak wytłumaczyć ten aspekt cielesności i jak tak naprawdę pokazać tym wszystkim młodym dziewczynom, żeby no zwracać może na to uwagę, ale nie, żeby to grało pierwsze skrzypce i na pewno nie pod tym względem, że no facet nie obejrzy się za mną, ponieważ mam rozmiar 40. To tak nie działa, moi drodzy. To musi być jakieś głębsze przesłanie, a nie na takiej zasadzie. No i jeszcze kwestia relacji. Relacja Marcela z Olą jest, powiedziałabym delikatnie, na samym początku ja wiem, ja wierzę w ten fenomen tej pierwszej miłości. Owszem, to może być, to może się tak stać, że spotykamy się na ulicy i od razu się zakochujemy. To się zdarza, to jest to okej. Natomiast dlaczego to jest później takie toksyczne? Dlaczego Ola usprawiedliwia faceta, który ją krzywdzi? Bo ma rozmiar 40? No nie, no nie. I właśnie tak temu aspektowi moim zdaniem brakuje takiej głębokiej, dosadnej puenty. Dobrze, są tacy faceci, ale ja nie muszę tego tolerować. Ja nie muszę tych zachowań podzielać. Ja mogę stanąć w opozycji, ja mogę mieć swoje zdanie, ja mogę się z tym nie zgadzać. I to jest okej, bo znajdzie się inny mężczyzna, który mnie doceni, który mnie pokocha taką, jaką jestem. A nie taką, jaką ja staram się być, dlatego że walczę o miłość. Ja rozumiem przesłanie tej książki. Ono jest jak najbardziej czytelne, tylko że ono jest tak napisane, że wy nie jesteście w stanie wyciągnąć z niej tego, co ona chce wam powiedzieć, bo ona po prostu urywa w pół zdania. Nagle potem wszystkim Ola zasypia, budzi się w szpitalu. No i to mamy tyle.
No i gdzie tutaj mamy poszukać? Gdzie mamy wejść w tą przerwę, żeby znaleźć to, co będzie tłumaczyło pewne zachowania? Nie ma tego wytłumaczonego. My nie dostajemy tego tak jakby, wiecie, to ta książka nie skłania nas do przemyśleń. Ta książka nie skłania nas do tego, żeby powiedzieć, dobrze, ja rozumiem tą bohaterkę, ja się wczuwam w jej sytuację i no kurczę, to jest niewłaściwe, to jest niedobre, ale dlaczego? Co to powoduje? Co ten facet sobie jakoś tam, nie wiem, wyobraża? Jak on to, w jaki sposób jego tok myślenia jest tutaj pokazany? No nie, to jest po prostu, moim zdaniem, pomiędzy Marcelem a Olą jest relacja, która jest iście toksyczna i która w dalszej mierze będzie prowadziła do jakiejś destrukcji albo jednego, albo drugiego. To się skończy, moim zdaniem, ta ich relacja w jakiś sposób źle, ale jest przyzwolenie na takie zachowanie. I nie idą za tym jakieś konkretne wnioski, tylko to jest po prostu takie, wiecie, no płytkie. Ja naprawdę nie chcę tego mówić, Anielko, i bardzo mi przykro, bo książka zapowiadała się bardzo fajnie i ja zresztą podchodziłam do tej książki bardzo tak otwarcie, z otwartą głową. Nie czytałam żadnych opinii, nie wzorowałam się na żadnej z nich, po prostu podeszłam do niej tak, że chcę ją przeczytać i chcę zobaczyć, co jest w środku i byłam jej bardzo ciekawa, ale po kilku stronach no po prostu ta ciekawość tak powoli, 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 powoli się wypalała i no koniec końców niestety nie mogę polecić tej książki, dlatego że byłoby to sprzeczne z moim odczuciem tej książki, moim takim wewnętrznym, moją taką wewnętrzną busolą. No nie, nie, niestety, bardzo mi przykro, nie mogę polecić tej książki. Oczywiście, jeżeli chcecie, jeżeli zainspirowałam Was tą swoją oceną do tego, żeby tą książkę przeczytać, to jak najbardziej sięgnijcie po nią, ale ja osobiście niestety nie mam zamiaru czytać kontynuacji tej książki, bo uważam, że są inne pozycje, które fajnie w tym czasie poznać. Może to też poniekąd nakreśli troszeczkę autorce, jak dalsze te tomy powinny wyglądać, czego oczekuje od nich czytelnik, bo wydaje mi się, że to też o to chodzi. My oczekujemy czegoś, co będzie jak najbardziej rezonowało z nami, ale też co będzie miało jakiś głębszy wydźwięk. Takie, że wiecie, odkładamy tą książkę i ciągle myślimy, Boże, no tak, no a może tak, a może inaczej, no i tak wiecie, ta książka ze mną nie zostanie na długo w głowie. Ja praktycznie mówiąc, ja czuję ulgę, że odkładam ją na półkę.
A naprawdę tego bym nie chciała. I dlatego też, moi kochani, tym niezbyt przyjemnym akcentem, ale no niestety, niestety, ja bardzo długo się też kłóciłam sama ze sobą na przestrzeni czytania tej książki, bo tak sobie liczyłam te strony i 100 stron, i 150, i 200 i tak mówię, no nie, no może jeszcze te 130 stron, coś się tam zadzieje, co naprawdę zmieni moją ocenę na tą ocenę dobrą. No ale niestety, tak się nie stało. Ja jestem rozczarowana troszeczkę tą książką, muszę przyznać, bo bardzo na nią czekałam, oczekiwałam w niecierpliwości, bo ja zdecydowanie lubię nowych autorów i poznawać właśnie takie różne punkty widzenia nowych ludzi, którzy tworzą, bo to jest bardzo fajne i to też jest w pewien sposób rozwijające. Natomiast jeżeli coś tworzycie, to proszę Was, twórzcie to tak, żeby wyszedł z tego jakiś wniosek, żeby to miało jakąś głębię, a nie było takim nieskładnym zbiorem kilku osób, o których tak na dobrą sprawę przez całą książkę niewiele wiemy. I tak na dobrą sprawę chyba nie chcemy też poznać ich w dalszych częściach, bo nas tak mocno nie zagrzały, żeby móc sięgnąć po kolejne części. Dlatego też, no niestety, dzisiaj muszę to powiedzieć. Czy jest mi lekko? Nie. Czy czuję się z tym dobrze? Nie, ale wiem, że muszę. I wiem, że to, co robię, jest właściwe, bo nie chcę nikogo oszukiwać. Dlatego też, moi drodzy, w tym filmie to będzie wszystko. Wydaje mi się, że powiedziałam bardzo dużo na temat tej książki i już chyba nic nie jestem w stanie do niej dołożyć. Decyzja oczywiście odnośnie czytania tej książki zależy od Was. Jeżeli chcecie poznać i podzielić się punktem widzenia, który macie po przeczytaniu tej książki, może czytaliście, może niektórzy z Was sięgnęli po nią, to proszę Was i zachęcam, podzielcie się w komentarzach wrażeniami po przeczytaniu tej lektury. Ja jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze odczucia, jeżeli mieliście ją w rękach, bo fajnie by było przeczytać coś, może mnie przekonacie w jakiś sposób do tej książki. Jestem otwarta na Wasze komentarze, oczywiście wszystkie z przyjemnością przeczytam. No i tak, moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że już takich lżejszych tematycznie i takich, które będą przynosić nam wszystkim satysfakcję i radość. No natomiast ten dzisiejszy musiałam. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No niestety moi widzowie nie zasługują na to, żeby ich kłamać. Dlatego też stąd taka opinia o tej książce. Dobrze, moi kochani, na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.